Sportowe lato w Radiu eM, codziennie na naszej antenie, a także na kanale YouTube'owym Triumfy i upadki, czyli historia sportu w pigułce. Zapraszam, Marcin Iciek, kibicujmy razem.
Triumfy i upadki. Historia sportu w pigułce.
Marcin Iciek, dzień dobry. Dziś opowiemy o pewnym fenomenalnym amerykańskim pływaku.
Michael Phelps, the world record holder.
Gdyby Michael Phelps był samodzielnym państwem, to w klasyfikacji medalowej wszechczasów wyprzedzałby na przykład Indię, Meksyk czy Egipt. Jak wytłumaczyć ten fenomen pływaka nazywanego pociskiem z Baltimore?
To, o co pan pyta, to składowa kilku rzeczy. Przede wszystkim Michael Phelps był fenomenem, jeżeli chodzi o budowę ciała.
Mówił mi Tomasz Pąchalski, trener pływania, komentator sportowy i członek zarządu Polskiego Związku Pływackiego.
Jego tułów był zdecydowanie dłuższy, długie nogi, długie ręce. Ten długi tułów zapewniał mu dużą pływalność, dzięki czemu wysoko utrzymywał się na tafli wody, a jednocześnie miał bardzo mocną pracę nóg. Co za tym idzie, ten tułów stanowił taką formę łodzi motorowej, która jak ma dobre, duże zasilanie, to jest w stanie płynąć bardzo wysoko po tafli wody, dzięki czemu płynie szybko. I to była taka predyspozycja, która niewątpliwie cechowała go i dawała mu dużą przewagę, jeżeli chodzi o rywalizację w wodzie. Drugim aspektem, o którym warto powiedzieć, jest to, że był to zawodnik, czy jest to zawodnik niezmiernie pracowity. To sportowiec, pływak, który w szczycie swoich osiągnięć sportowych trenował trzysta sześćdziesiąt dni w roku, trzysta sześćdziesiąt trzy, także tak naprawdę tych dni nietreningowych były trzy cztery w roku. Każdy pozostały dzień to był dzień składający się z jednego lub dwóch treningów na basenie plus siłownia. Także wszystkie te sukcesy, o których mówimy, to są sukcesy osiągnięte długoletnią i długotrwałą, ciężką pracą.
A że na wymienianie sukcesów zabrakłoby czasu antenowego, to skupmy się wyłącznie na osiągnięciach olimpijskich. To dwadzieścia osiem medali, z czego dwadzieścia trzy złote. Szczytem formy Phelpsa było osiem złotych medali podczas występów na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie.
Pekin był w ogóle wyjątkowymi igrzyskami, ponieważ poza ośmioma złotymi medalami tam również było siedem rekordów świata. Tak naprawdę był nie do pokonania w tym okresie startowym i w tym okresie treningowym. Był to jego taki pik możliwości. Tam również pokonał ten bardzo znany rekord Marka Spitza, który wcześniej zdobył siedem złotych medali i te osiem wydawało się czymś nie do osiągnięcia. I wyścig na sto metrów stylem motylkowym, czyli jedyny wyścig, który podczas tych igrzysk nie był zwieńczony rekordem świata. Tam rywalizował z Serbem Miloradem Czawiczem.
I w tej rywalizacji różnica pomiędzy nim a Czawiczem wyniosła dosłownie jedną setną sekundy, czyli najmniejszą możliwą różnicę, którą notujemy w pływaniu.
To zresztą była potężna pogoń za Serbem.
Dokładnie tak. Zdecydowanie Michael Phelps był takim zawodnikiem, który dobrze pływał drugą część dystansu, a co za tym idzie, musiał gonić po pierwszej pięćdziesiątce, bo był z tyłu. No i dodatkowo tak naprawdę kwestia na finiszu była kwestią dotknięcia ściany. Michael Phelps dołożył dodatkowy ruch, wyciągnął się na tej tafli, natomiast Serbowi ta ściana, mówiąc kolokwialnie, nie do końca siadła, czyli źle do niej dopłynął i Michael Phelps nieco mocniej jakby odbił tą tablicę, dzięki czemu ona szybciej zareagowała i ta jedna setna sekundy zdecydowała o złotym medalu.
Unbelievable. I cannot believe he got in there. And that is the slimmest of margins. You can't get any closer than one one hundredth of a second.
Michael Phelps, wielki mistrz, ale również jest znany z tych różnych historii pozasportowych, no bo to był jeden z takich pierwszych, zdaje się, sportowców, który przyznał się, że no, swego czasu walczył z depresją.
Ja myślę, że to jest generalnie problem wszystkich sportowców. To pływanie jako taki sport jest sportem wymagającym bardzo dużego zaangażowania i, i pracy, tak jak powiedzieliśmy, praktycznie w wymiarze pełnego sezonu. Więc nie jest to jedyny ze sportowców, który takie zmagania miał, ale faktycznie przechodził przez nie. Natomiast wychodził z nich obronną ręką, o czym świadczy jego powrót na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro po, po pierwszym jakby zawieszeniu kariery, gdzie, gdzie również wygrywał, zdobył tam pięć złotych medali.
Representing the United States on the world stage has been one of the greatest honors of my life.
No i też Michael Phelps jako taka ikona sportu, można powiedzieć, nie boi się zabierać głosu publicznie w ważnych sprawach. Ostatnio zresztą dosyć mocno skrytykował agencję antydopingową.
Bardzo ważne jest w tym wszystkim, aby sport był czysty, aby rywalizacja sportowa była czysta w erze różnego rodzaju specyfików i możliwości dopingowania organizmu. Dochodzimy do takiego poziomu rywalizacji sportowej, że drobne szczegóły decydują o tym, że ktoś zwycięża lub przegrywa. Dlatego tak ważnym jest, aby ci sportowcy, którzy osiągnęli wybitne rezultaty, zajmowali stanowisko w tych kwestiach i aby światowe agencje dopingowe bardzo dbały o to, aby ta rywalizacja od początku do końca była fair play.
And then underwater, here he is right there. Watch Michael.
Czy pan myśli, że jeszcze kiedykolwiek znajdzie się pływak, a może inny sportowiec, który jest w stanie w ogóle zbliżyć się do tego wyczynu Michaela Phelpsa? Powtórzmy, dwadzieścia osiem medali, dwadzieścia trzy złote medale.
Jestem przekonany co do tego. Pływanie generalnie jako sport daje duże możliwości zdobywania medali, ponieważ są różne konkurencje, różne style, różne długości dystansów. A co za tym idzie, jest wiele możliwości osiągnięcia sukcesu. Natomiast jest to dyscyplina, która stale się rozwija, przeszła już różne ery różnych strojów, kostiumów startowych tworzonych z różnych tworzyw, a mimo tego cały czas idzie do przodu, te rekordy są ustanawiane, poprawiane, także myślę, że rozwój sportu generalnie jako takiego i rozwój dyscypliny pływackiej na pewno się jeszcze nie zatrzymał i możemy spodziewać się następców Michaela Phelpsa.
Triumfy i upadki. Historia sportu w pigułce.